Witajcie na kanale Magia i Książki. Ja jestem Gosia i przychodzę dzisiaj z pudełkiem od Geak Geer. Special edytion. <laughs> Nie mogę się w sumie doczekać, co jest w środku, bo um, jakoś tak mam dzisiaj mega ochotę na magię, <laughs> więc tym bardziej się cieszę, że przyszło i że mogę zobaczyć, cóż tam wysłali ciekawego. Zobaczymy, co nam tutaj... Oj, ciekaw. Tak wygląda. Coś tutaj fajnego widzę. Zaraz sobie zobaczymy. <laughs> Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to kumek termiczny Hogwarts Express, ale czadowy. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie dobry, że będzie się go dobrze używało. Ja mam taki termiczny plastikowy. Ten jest też niby z plastiku, ale tamten jest bardzo taki jaskrawy i nie jest taki duży, ale ten jest fajny, super, bardzo mi się podoba. Hogwarts Express, of course, my favorite. <laughs> Także super, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Nawet nie wiem, jaki jest temat w sumie tego pudełka, czy w ogóle to pudełko ma jakiś temat. Nie mam pojęcia, ale zobaczmy koszulki, bo są koszulki. Jedna widzę z prze, przepięknym po prostu obrazkiem. Cudny, po prostu cudny, fantastyczny kolor. Fakt faktem, że no to jest akurat rozmiar dla mojego męża, ale, ale jest bardzo ładny. Bardzo, bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Jeleń, także super. Szkoda w sumie trochę, że to jest taki, wiecie, taki gruby nadruk, bo to się może szybko sprać, ale generalnie piękny patronus, więc wygląda super, naprawdę mi się podoba. Szkoda, że w sumie, że nie jest z krótkim rękawem i że nie jest w moim jednak rozmiarze, <laughs> bo taką bym nosiła, ale nieważne, nieważne. Jest jeszcze jedna koszulka, tym razem z krótkim rękawem i jest w kolorze zielonego, takim, taki, wiecie, mocny zieleń. I co my tu mamy? Technically it's a ferret. <laughs> Okej, dobrze, może być i tak. No, także, także bardzo proszę. Bardzo e, taka prosta koszulka z, z fretką na e, środku. W zasadzie to nie wiem, dlaczego jest fretka i co ona ma do rzeczy. E, możliwe, że coś przegapiłam. E, No ale hmm, no, no nie jest to akurat y, mój wzór, koszulki, kolor też niekoniecznie mi się podoba. E, mój mąż prawdopodobnie też nie będzie jakoś super zachwycony tym kolorem, e, ale to nic nie szkodzi. Nieważne. Widzę, że mamy różdżkę, także super. Ale mamy też jakieś drobne, drobne rzeczy. Mamy takie malutkie pudełeczko. I to jest księgarnia. Po prostu księgarnia. Ciekawa jestem, co my tu mamy w środeczku. To jest przypinka? Nie, to jest taki, taka zawieszka. Już mieliśmy podobne zawieszki. O, to jest coś takiego. Z rączką i z napisem Charms. Fajne, podoba mi się to. Jest tutaj też, miejsca są takie na dziurki u góry, że można to sobie zawiesić na czymś, ale generalnie, generalnie całkiem fajna sprawa. Prawdopodobnie ja to wykorzystam w jakimś albumie um, związanym z Harrym Potterem, który będę robić, ale, ale i tak czy siak jest całkiem fajne. Nawet mi się to podoba. Co prawda, mimo wszystko nie, nie kojarzy mi się to jakoś super z, z Harrym Potterem, ale to nic nie szkodzi. Mamy jeszcze jedno pudełeczko. Tym razem jest to taki obrazek. I to jest e, bar, po prostu bar. I też pewnie będzie to coś podobnego. Tak. Ok. I tutaj mamy Hogsmeade. Po prostu. O, może tak będzie lepiej widać. Zawieszka. Skoro tutaj mamy Hogsmeade, to ten znak, czy to, to nie jest znak właśnie księgarni na Diagon Alley? Hmm, może i tak. Jest to gadżet filmowy bardziej w takim razie. Wiecie, jakoś, jakoś nie mogę sobie tego zekranizować i gdzieś przywołać w pamięci, ale bardzo możliwe, skoro ja było w pudełeczku z e, książkami i generalnie księgarnią, no to prawdopodobnie tak. No a to jest właśnie pub, Hogsmeade, także no generalnie spoko. Nie są to jakieś, mówię, moje ulubione gadżety, mm, ale tak jak sobie pomyśleć na, nad tym, że można to wykorzystać właśnie do prac scrapbookingowych, to <laughs> może się przydać, także to jest ok. Tutaj mamy obrazek. Taki długi.
Okej. Co my tu mamy? O, jaki słodki Niffler! <laughs> Z monetą, ale czadowe. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba. Tak jak ja zawsze nie przepadam za plakatami, ten jest naprawdę słodki. Jest taki typowo, typowy plakat po prostu Nifflera. <laughs> Cudny, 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 bardzo mi się podoba. Bardzo fajny. Takiego, wiecie, takiego dzieciaczka, takiego, taki słodzinek, taki cześć, no cześć, cześć. <laughs> Super, bardzo mi się to podoba. Tak jak ja za plakatami to tak średnio, to ten naprawdę jest fajny. No i chyba została nam różdżka. Mamy oczywiście zdrapkę jeszcze. Zaraz zobaczymy. I tak, mam palucha, żeby zdrapać zdrapkę. Przynajmniej się do czegoś przyda. O ile się w ogóle to tym da. Paluch nie da rady, <laughs> ale cała reszta się chyba nadaje. No win, better luck next time. A to surprise. No, także tak. Ok. Mamy różdżkę. Teraz tam, taram, taram, tam, tam. Zobaczmy, co tu mamy w środku. Zawinięta, więc tak niewiele zobaczyliście. Ale jest fajna. Podoba mi się. Zobaczcie. Czadowa. Piękna jest. Krogulec. Super to wygląda. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Bardzo fajnie zrobiona. Część różdżki jest biała, druga część jest czarna, całkiem prosta. I tutaj ten krogulec. Pięknie to wygląda. Naprawdę przepięknie wyrzeźbione. Super, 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 super. Czadowo. Jest oczywiście informacja. Gargoyle Wand, czyli tak, gargulec, e, jest środek hipogryf e, pióro. Także super. Bardzo mi się podoba. Zagości na mojej półce oczywiście. Z różdżkami. E, no, także to by było w sumie tyle z tej, z tej naszej paczuszki. E, I jestem tak w sumie pół na pół, bo e, połowa rzeczy mi się podoba, a druga połowa tak może być, ale bez szału. E, ale jeszcze oczywiście information. E, jest to kwietniowe pudełko. No, do mnie przychodzi oczywiście z opóźnieniem, więc to nic nadzwyczajnego.
Okej. Dopiero teraz po informacji tutaj e, zrozumiałam, o co chodzi z tą zieloną koszulką. Bo tak nie mogłam sobie skojarzyć, o co chodzi e, z tą fretką. Ale przecież e, Draco był zamieniony we fretkę. Aj, gocha. <laughs> A tutaj jest napisane e, My father will hear about this t-shirt. Czyli mój ojciec usłyszy o tej koszulce. I od razu, od razu skumałam, o co chodzi z tą koszulką. I teraz ma to dla mnie sens. <laughs> Totalnie, totalnie ma to sens, ale ze mnie po prostu geniusz. <laughs> I teraz e, koszulka mi się podoba, bo jest tak naprawdę z żartem, naprawdę ciekawy pomysł. Kolor mi się nie podoba i lubię kolor zielony, ale ten akurat jest bardzo jaskrawy i tak nie do końca do mnie przemawia, ale, ale tak, zwracam honor, rzeczywiście ma to super, e, super przesłanie, także teraz, teraz mi się to bardziej podoba. I teraz rozumiem, o co chodzi, e, także, także super. Mm, nie, ogólnie, ogólnym rozrachunku jednak to pudełko jest całkiem fajne. E, tutaj następne mamy e, właśnie tą koszulkę z Patronusem, e, bardzo ładnym. Gdzie to jest? Do góry nogami. <laughs> Także też super, bardzo ładnie to wygląda, mm, więc mi się podoba. No nie jest dla mnie, ale tak czy siak mi się podoba. Mamy e, Nifflera, Nifflerka. E, mamy też e, różdżkę z gargulcem, także super. Mm, znak właśnie, no, czyli sklepu jednak. Z książkami, znak. Może i tak, skoro tak mówicie, <laughs> ale ja, ja osobiście nie do końca to kojarzę, mm, ale jest fajny. Generalnie, generalnie nie jest najgorszy ten znak, aczkolwiek no... Ym, mi osobiście on mnie ani ziębi, ani grzeje, po prostu no, jest, bo jest. Um, tutaj mamy ten kubek podróżny z Hogwarts Express, super, bardzo mi się podoba. I na końcu mamy właśnie e, Hogsmeade znak. Także tak. E, to by było tyle z tego pudełka. E, no i podsumowując to tak. Bardzo podoba mi się kubek. Jestem mega zadowolona. Różdżka jest przecudowna, naprawdę, naprawdę świetnie wygląda, jest mistrzostwo świata. Druk z Nifflerem jest przesłodki i naprawdę z chęcią go sobie powieszę. Podobają mi się też koszulki, no bo pomimo tego, że ja osobiście ich nie będę nosić, to nadruk tego, czekajcie, bo mi rąk trochę zabrakło. <laughs> To y, obrazek Patronusa bardzo mi się podoba, ta kolorystyka i w ogóle. E, nie podoba mi się jedynie to, jakie grube to jest, mm, ale no to wiecie, to już jest taki drobny szczegół. E, I bardzo podoba mi się żart na koszulce z e, fretką, mm, którego nie skumałam oczywiście na początku, ale co tam, kto by się tym przejmował. E, znaki, które mamy, no to są akurat najmniej em, lubiane przeze mnie przedmioty, więc generalnie w ogólnym rozrachunku pudełko mi się podoba. Jest, są przedmioty, które, które z chęcią będę używać, które będą zagoszczą na moich półkach, więc jestem bardzo zadowolona, cieszę się, że to do mnie przyszło. Najbardziej jednak jestem zadowolona z kubka, bo wiem, że po prostu będę z niego korzystać, że będę go używać i dlatego, dlatego super, super, że jest, bo nawet czasami jak sobie pracuję w mojej pracowni, to bardzo szybko mi na przykład kawa wystyga, bo wiecie, zajmę się pracą i, no, i czas leci, a, a kawa stygnie, <laughs> także super. No ale dobra, koniec tego gadania, tego nawijania. Dzięki Wam bardzo za uwagę, dzięki za to, że, że jesteście tu ze mną. Oczywiście e, zapraszam do subskrypcji, e, jeżeli jeszcze tego nie robicie. E, no i oczywiście mam ogromną nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. E, także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!